Ja jestem Artur Wojczal, jestem właścicielem firmy Widoczni. Dzisiaj jesteśmy w firmie Line Glass u pana Pawła i opowiemy Wam o naszej, nie powiem iloletniej współpracy. Zaraz się o tym dowiecie. Spotkaliśmy się przypadkowo, zupełnie przypadkowo. Pamięta Pan, ile lat temu, kiedy to było?
Myślę, że chyba tak ponad 4 lata temu na pewno.
No, ja jestem mądry, bo sprawdziłem przed tym spotkaniem. Spotkaliśmy się we wrześniu 2016 roku, więc dzisiaj to jest ponad 5 lat. Dlaczego Pan się zdecydował wtedy na współpracę z nami?
Myślę, że szukałem też tam gdzieś nowych klientów, chcieliśmy się tam rozwinąć i akurat pan był tutaj w branży i postanowiliśmy panu tutaj zaufać.
Aha.
Tak pan się dobrze zapowiadał, także no chcieliśmy po prostu sprawdzić i zobaczyć, czy będzie rzeczywiście taki odgłos po 3 miesiącach, których pan obiecywał.
Tak, <clears throat> pamiętam, podjęliśmy wyzwanie, bo taki średni czas, średni, nie można mówić o średnim, ale minimalny nawet czas oczekiwania dzisiaj na efekty pozycjonowania to jest 6 miesięcy. 5 lat temu było troszkę łatwiej, była mniejsza konkurencyjność i ja pamiętam, mówiłem o 3 miesiącach. Nie pamiętam tego, czy dotrzymaliśmy słowa?
Myślę, że tak, już tam duży odgłos był, tam z tych waszych raportów, które co miesiąc fajnie wysyłacie, także tam odzew telefonu był bardzo duży, zapytanie mailowe też również to się rozkręcało. No, nie mieliśmy też żadnych tam innych reklam, bo tylko zaczęliśmy korzystać z waszych usług i nigdzie więcej tam się nie reklamowaliśmy, także no, po 3 miesiącach zaczął się tam robić, można powiedzieć, szum w interesie.
Tak. Super. A proszę powiedzieć, czym dokładnie zajmuje się pana firma?
Nasza firma zajmuje się kompleksowym wykończeniem elementów szklanych typu daszki szklane, balustrady, biura szklane, zabudowy szklane, daszki szklane, lustra, kabiny prysznicowe, drzwi szklane, także cały asortyment szklarski.
Tak. Czyli wszystko ze szkła można praktycznie u Was zrobić.
Tak, dokładnie tak.
A kto jest Waszym klientem, bo
No, wychodzimy też gdzieś tam już zaczęliśmy poza Polskę wychodzić, lokalnie tutaj też obsługujemy też jakieś firmy, mamy tam też swoich klientów indywidualnych, dla których cały czas pracujemy oraz też projektantów.
ile osób pracowało u Pana w tamtym okresie? Jak duża była firma?
W tamtym okresie, jak zaczynaliśmy, tak, to byliśmy w 3 osoby.
Jak zaczynaliśmy współpracę, tak? 3 osoby. A jak to wygląda dzisiaj?
No, na dzień dzisiejszy mamy 15 osób.
Mhm.
15 osób i no cały czas potrzebujemy, także tam no myślę, że
Jesteśmy dzisiaj w pięknej hali produkcyjnej. To jest jedna z wielu hal, które tutaj zwiedziliśmy, ale w tej akurat są najlepsze warunki do tego, żeby ten krótki film nakręcić. Musieliśmy wstrzymać produkcję, bo tu za nami jest maszyna, musieliśmy wstrzymać produkcję. A co jest według Pana Najważniejszą albo jak ważną cechą przy wyborze takiego partnera agencji do pozycjonowania? Dzisiaj z perspektywy czasu, co dla Pana, co mógłby Pan poradzić innym?
Inni znajomi też z naszej branży pozycjonują gdzieś tam w firmach konkurencyjnych, no to wiele firm zawsze tam pyta, dlaczego my jesteśmy na pierwszym miejscu i na goglach i cokolwiek by pisali, czy panele szklane, czy kabiny prysznicowe, czy balustrady.
Tak.
Się pytają, jak to jest możliwe, że no jesteśmy, kurde, ktoś jest 20 lat na rynku, ja jestem 5 lat na rynku i dlaczego ja jestem pierwszy?
Tak.
No to zawsze mówię, że po prostu to wynika po prostu z dobrego doboru partnera do pozycjonowania i tyle w temacie.
Czyli mówi Pan o tym, że są firmy, które są dłużej od Pana na rynku, uważają się za lepsze, może bardziej doświadczone, uważają się, tak?
Tak.
I dziwią się, skąd Pan nagle jest pierwszy w wynikach wyszukiwania.
Tak, no dokładnie tak to wygląda.
Okej. A proszę mi powiedzieć, jakie cechy ceni Pan we współpracy z naszą agencją?
Ja myślę, że na miejscu pierwszym jest przede wszystkim kontakt, że nie zostałem, że tak powiem, sam z tym wszystkim, że mam po prostu tego bloga też na bieżąco prowadzicie, cały czas tam dodajemy jakieś tam tematy, artykuły, które przewijają się w naszej branży.
Mhm.
No i że jesteście po prostu zawsze pod ręką, nigdy nie zostałem z jakimś problemem sam na lodzie, że tak powiem, i zawsze wszystko jest dopilnowane, statystyki mamy wszystko, także no widać, że to wszystko idzie w bardzo dobrym kierunku.
Mhm. Od początku naszej współpracy ta liczba konwersji wzrosła dwunastokrotnie. Także myślę, że to dobry wynik, ale to pozostawiam ocenę oczywiście już tylko i wyłącznie Panu.
No, widząc po tym, jak się tutaj rozwinęliśmy, jakie maszyny kupiliśmy, to myślę, że to w dużej części jest też po prostu wasza zasługa, gdzie ci klienci do nas trafili, mogliśmy dla nich zrealizować jakieś tam prace, tematy, które się przełożyły na to, że mogliśmy sobie pozwolić na zakup maszyn, rozbudowę tutaj zakładu i
Mhm. Wspominał Pan podczas ostatniego spotkania o ekspansji zagranicznej. Ona częściowo już się dzieje, bo mówi Pan o tym, że już są klienci z zagranicy. Czy planuje Pan w tym zakresie również rozbudowę działań marketingowych?
myślę, że na pewno tak. Szukam też tutaj po prostu kadry, która będzie mogła pozyskiwać też tam klientów, gdzie tam jest jakaś ta bariera językowa, żeby tam po prostu dograć jakieś tematy, ale też pracujemy, żeby tą kadrę sobie tu taką stworzyć, żebyśmy po prostu, jak już będzie dużo tej pracy, a co na pewno będzie, żebyśmy byli po prostu do tego 100% przygotowani.
Mhm. Tak. Czy mógłby Pan nam powiedzieć, Jak przebiegała nasza współpraca pod kątem działań, które były realizowane dla Państwa serwisu?
Z tego co pamiętam, początkowo działaliśmy, skupiliśmy się tutaj, żeby działać lokalnie, dodawaliśmy tam po prostu do tej mojej strony, którą miałem stworzoną też przez inną firmę, jakieś tam działania w kierunku pozycjonowania. Jednak zdecydowałem się też po prostu, żebyście całą się wszystkim tutaj u mnie kompleksowo zajęli, żebyście stworzyli mi stronę, która po prostu ma dać jeszcze większe wyniki.
Tak.
I rzeczywiście no, zdecydowałem się na to. Może nie była tania ta strona, ale z perspektywy czasu doskonale wiem, że idealnie sprawdza się w tych tematach, które my po prostu chcemy i ten nasz zasięg jest naprawdę bardzo duży.
Ta strona jest fajnym przykładem tego, jak przy zachowaniu tego samego ruchu i wdrożeniu zaleceń optymalizacyjnych UX byliśmy w stanie zoptymalizować konwersję, czyli z tego samego ruchu mieć więcej konwersji, bo pamięta Pan pewnie, że zaraz po wdrożeniu tego serwisu z ruchu, który już istniał, liczba zapytań i telefonów znacznie, znacznie wzrosła.
Tak. Ciężko mi jest się też tu powiedzieć, bo po prostu nie operuję takim fachowym słownictwem, jak tutaj wy jesteście w branży.
Mhm.
Naszym zadaniem jest po prostu zadowolić klienta, wyprodukować jakiś produkt, jechać to zamontować i tyle. Także jedno, co było fajne, to też, że na tej mojej stronie stworzyliście bloga, który tam jest artykuł poradniczy dla klientów, gdzie klient po prostu wie na przykład, co to znaczy szkło OptiWhite, gdzie to tak jeszcze daleko nie było znane, a teraz głównie dzięki właśnie temu blogowi też widzę, że ludzie stawiają po prostu na dobry jakościowo towar, nie tylko po prostu chiński tani produkt, ale też po prostu się interesują, co to jest szkło z powłoką do kabin prysznicowych, że nawet jak jedziemy, mamy zapytania, to od razu widzimy przez tego bloga, że ludzie pytają konkretnie, że oni po prostu chcą na przykład szkło z powłoką Timeless albo na przykład na szkle na OptiWhite.
Tak. Tak.
Także to jest na pewno też duży plus, który zrobiliście tutaj w kierunku naszej firmy.
Nie było to łatwe, bo przy prowadzeniu bloga trzeba dobrze poznać produkt. Dzięki temu, że ta współpraca trwa od kilku lat, myślę, że nasi specjaliści o Pana produktach, o Pana usługach wiedzą już naprawdę dużo. Ciągle się uczymy, ale dzięki temu możemy też dostarczać tym potencjalnym klientom, których, tak jak Pan powiedział, są coraz bardziej świadomi treści, które spełniają ich intencje. No bo ludzie chcą się rozwijać, chcą wiedzieć o produkcie, który kupują, więc coraz więcej, żeby wybrać coś, co najlepiej spełnia ich oczekiwania. I taką funkcję pełni właśnie blog. Według Pana warto inwestować w pozycjonowanie.
Czy warto? Z perspektywy czasu, patrząc początkowo, jak zaczynaliśmy po prostu działalność naszej firmy, byliśmy tam w 3 osoby. Zgłosiłem się do Pana, dostałem od Pana tą ofertę i ta oferta trochę może mnie zamurowała, bo były dla mnie to duże pieniądze, ale z perspektywy czasu, patrząc na to, jak to się wszystko rozwinęło, jaki jest odzew, no stwierdzam, że nigdy w życiu nie osiągnąłbym takiego sukcesu, nigdy bym nie miał tylu klientów, nigdy bym nie zrobił na takie maszyny, jakie mamy, także było warte tych pieniędzy, mimo że kiedyś wydawało mi się te pieniądze bardzo duże.
Tak. Czyli poruszamy dość, dość ważny temat, bo w Pana sytuacji jest wielu innych przedsiębiorców, którzy rozpoczynają swój biznes, rozpoczynają inwestycje w pozycjonowanie. Pozycjonowanie nie jest najtańszym kanałem pozyskania ruchu, ale jak zawsze o tym mówimy naszym klientom, jest kanałem, który z czasem przynosi największe, największe zyski. Dlaczego? Ja to zawsze mówię, że pozycjonowanie to jest perpetuum mobile, bo dzięki tej samej kwocie, którą mamy ustaloną, kupujemy coraz więcej. Coraz więcej użytkowników, którzy odwiedzają stronę i coraz więcej konwersji. Przeciwieństwem jest AdWords. O tym też rozmawialiśmy na samym początku, o reklamach płatnych. Pan się na to nie zdecydował, no z uwagi na to, że tam koszty kliknięcia były wysokie i no nie ma tego perpetuum mobile, bo tam tyle, ile przelejesz, tyle wyklikasz. Nie, cudów nie ma. A pozycjonowanie jest takim cudem. Współpracujemy już 5 lat, a może dopiero. Jak widzi Pan przyszłość swojego biznesu, rozwoju swojego biznesu? Co chciałby Pan w najbliższym czasie osiągnąć?
No na celu mamy teraz stworzenie dużej hali produkcyjnej pod jednym dachem, żebyśmy się pomieścili z tymi naszymi wszystkimi maszynami, z naszym towarem. No ale myślę, że dzięki Wam i w pracy, którą tutaj wkładacie w moją firmę, to myślę, że dopniemy tutaj celu i plan mamy ambitny, ale myślę, że z Wami to się uda.
Okej, to ja teraz przed kamerą powiem. Dajemy sobie rok czasu. Spotkamy się w tym samym miejscu za rok. Nakręcimy ten film, część drugą i sprawdzimy, czy udało nam się pomóc spełnić Panu ten cel.
Zobaczymy, czy ta hala tu będzie stała, czy będzie nowa stała, <laughs> także
<laughs> Okej. Czyli za rok spotykamy się w nowej hali w Dobierzynie.
w tym miejscu, ale nie wiadomo, czy w tej hali.
W tym samym miejscu.
<laughs>
Spotykamy się w tym miejscu w nowej hali.
O, myślę, że będziemy walczyć, żeby tak tutaj było.
Okej. Fajnie.
Z Wami na pewno się uda.
Super. Dziękuję Panu serdecznie za to spotkanie.
Ja również dziękuję.
Dziękuję jeszcze raz, że mogliśmy wstrzymać produkcję. I tak jak powiedziałem, do zobaczenia za rok w tym samym miejscu.
Super. Dziękuję ślicznie, będę czekał na zaproszenie.
Dziękuję. Dzięki.